Dzień dobry. Tematem mojej dzisiejszej prezentacji będzie położony na Oceanie Arktycznym archipelag Svalbard, który miałem niedawno okazję odwiedzić. Mam zresztą stosowny ubiór. Jest to bardzo odludna kraina, która byłaby jeszcze bardziej niegościnna, gdyby nie wpływ ciepłego prądu Golfsztrom. Archipelag leży 1000 kilometrów od bieguna północnego. Jego największą wyspą jest wyspa Spitsbergen i kiedyś tą nazwą określano cały archipelag. Stolicą jest miasteczko Longyearbyen, które liczy niewiele ponad 2000 mieszkańców. Założył je amerykański przemysłowiec Longyear, który wydobywał tam węgiel 100 lat temu. Zwierzchność nad archipelagiem sprawuje Norwegia, ale status tego archipelagu jest szczególny, ponieważ jest strefą zdemilitaryzowaną, nie jest częścią strefy Schengen, a państwa strony traktatu spitsbergeńskiego z 1920 roku mogą tam prowadzić wydobywanie surowców mineralnych i badania naukowe. Z wydobywania surowców korzysta w tej chwili wyłącznie Rosja, która zawiaduje tam miasteczkiem Barentsburg i wydobywa węgiel, choć nie jest to opłacalne, ale jest tam obecna z powodów geopolitycznych. Chodzi o to, żeby zaznaczyć metodą niejako stopy w drzwiach swoją obecność w tym rejonie, który staje się w tej chwili obszarem rywalizacji mocarstw, między innymi o kontrolę nad drogą północno-wschodnią, nad przejściem północno-wschodnim dokładnie, czyli drogą morską z Europy do Chin ponad Azją. Sama Norwegia natomiast już w tej chwili nie wydobywa węgla z powodu braku opłacalności. Natomiast wiele państw prowadzi tam badania naukowe, glacjologiczne, atmosferyczne, ornitologiczne. Na przykład w leżącym na 79 stopniu szerokości północnej miasteczku naukowców Ny Ålesund znajdują się stacje badawcze Niemiec, Francji, ale także Chin czy Indii. Polska również posiada bazę w Hornsundzie na południu archipelagu.
Poza tym, jeżeli chodzi o sprawy naukowe, istnieje również coś takiego jak Globalny Bank Nasion. Jest to tunel wpuszczony w górę, gdzie w wiecznej zmarzlinie znajduje się komora, w której przechowywane są nasiona z całego świata. Gdyby wystąpiła jakaś katastrofa, zawsze mamy tam wersję zapasową niejako tych nasion przechowywanych w bezpieczny sposób. Na Svalbardzie mamy naprawdę piękną przyrodę, ponieważ mamy bogactwo planktonu i ryb, którymi odżywiają się różne ptaki. I w ten sposób ogromne kolonie nurzyków polarnych, mew trójpalczastych przyciągają lisy polarne. W wodach pływają wieloryby, morsy, foki, krąży również największy lądowy drapieżnik, niedźwiedź polarny. No i tutaj muszę nadmienić, że w ciągu ostatnich 400 lat po odkryciu archipelagu przez holenderskiego żeglarza Willema Barentsa, który nadał zresztą nazwę archipelagowi, Spiczaste Góry po niderlandzku, Spitsbergen, miejscowe zwierzęta przeżywały trudne chwile. I tak wale grenlandzkie zostały bardzo przetrzebione, morsy wyginęły, ale w tej chwili jednak od lat 60. XX wieku powróciły i w tej chwili ich stada wylegują się na wielu plażach archipelagu. Wielkie zainteresowanie budzą też niedźwiedzie polarne. Ich liczba na Svalbardzie przekracza liczbę ludzi. Jest tu ich około 3000. To ogromny drapieżnik, który może ważyć nawet 800 kg. Doskonale pływa. Rekord pływacki to dystans 700 km, który został przepłynięty przez pewną niedźwiedzicę wyposażoną w GPS, który pokazał, że przez 9 dni płynęła nieprzerwanie i straciła w tym czasie 20% wagi. Niedźwiedź polarny to jeden z nielicznych drapieżników, który może postrzegać ludzi jako potencjalne pożywienie. Raz na kilka lat dochodzi do ataku na człowieka i dlatego poza osadami ludzkimi należy chodzić z bronią, a poza strzelbą przydaje się również rakietnica do odstraszania niedźwiedzi. Wydaje się, że przyszłością tych wysp może być w tej chwili turystyka, która dosyć mocno się tam rozwija. Są rejsy wycieczkowe, czy może wyprawowe, ponieważ nigdy nie jesteśmy w stanie dokładnie stwierdzić, gdzie da się przybić, gdzie da się przepłynąć z powodu na przykład lodu, który może blokować drogę, a w zimie można korzystać z psich zaprzęgów prowadzonych przez maszera.
Svalbard jest naprawdę przepięknym miejscem i jego surowe oblicze trudno zapomnieć. W lecie panuje tam dzień polarny, słońce nigdy nie zachodzi, natomiast w zimie mamy całkowitą ciemność, co jakiś czas rozświetlaną zorzą polarną. Gdy słońce znowu wschodzi w marcu, mieszkańcy Longyearbyen zbierają się i świętują jego powrót. Dziękuję.